Droga Amando, tutaj powtórzę coś, co już mówiłam w jednym z moich odcinków, moją po prostu złotą radę i myśl związkową. Jeżeli facet mówi, że nie chce teraz w związku, nie jest gotowy, nie jest gotowy zaufać, bo on bardzo często w tym programie podkreśla, że on bardzo lubi Amandę, coś tam im się nie układa w jakichś sprawach łóżkowych, ale generalnie on po prostu nie jest gotowy zaufać, bo wcześniej się zawiódł. To laska, słuchaj, jeżeli facet mówi ci, że nie chce związku, bo nie jest gotowy, to nie chce tego związku, nie jest gotowy na związek z tobą, a nie, że w ogóle. I na takich osobników w ogóle nie ma co poświęcać czasu. Naprawdę, uwierzcie mi, ja wiem, że to brzmi abstrakcyjnie, jeżeli się ma małe doświadczenie i no po prostu nie ma się jakiejś większej grupy <laughs> badawczo-porównawczej, ale uwierzcie mi, że faceci to nie są jakieś egzotyczne istoty, egzotyczne gatunki, których, nie wiem, motywacja czy w ogóle sens istnienia jest niezbadany. To jest krótka piłka. Jeżeli facet odrzuca wizję poważnej relacji z tobą, którą ty otwarcie komunikujesz, że chcesz, że potrzebujesz i argumentuje to złymi doświadczeniami z przeszłości, to znaczy, że on nie ma ich przepracowanych albo nie chce ich mieć przepracowanych, bo mu dobrze w takiej otwartej relacji. Dlatego Amanda, run, run jak najdalej. Słyszałam jakieś przecieki z jakichś postów, no, analizy na TikToku, z jakichś postów na Instagramie, że nadal jesteście razem. Amanda, run. Wiem, że masz zszargane poczucie własnej wartości. Właśnie to tkwienie przy takich, no po prostu facetach się bierze z tego, z braku poczucia własnej wartości i wiem, że możesz mieć, Amanda, je zaburzone przez twój dziewięcioletni związek z Kornelem z poprzedniego sezonu, czy teraz tą relację z Dominikiem, po prostu nikt ci nie pokazał, że można inaczej, ale naprawdę jesteś warta prawdziwej miłości faceta, który będzie w stanie się dla ciebie poświęcić w stu procentach, który będzie wobec ciebie lojalny, wierny i to mu będzie zależało na tym, żeby cię zapewnić o swoich uczuciach, a nie na odwrót. A jeżeli Dominik jest niezdecydowany, to niech będzie niezdecydowany gdzie indziej.